Witam was w dniu 27, zaraz po dniu 26. Mam na ognisku jak coś? Mam. Gdzie, znaczy nie. Zmienić pułapkę, bo widzę, że się wywaliła. Ciekawe, czy jak pułapka się... Oj, przepraszam was, odbiło mi się. Jak się pułapka wywala, tak jak ta, czy ona traci na wartości wtedy? Ciekawe. Jak pamiętacie, obiecywałem sobie, że dzisiaj wybiorę się na pająki. I idę na pająki. Tak naprawdę to jest zima tu. Się trzymać ciepłych rzeczy itp. Itd. A nie się szlajać nie wiadomo gdzie. Na pingwiny, jak pamiętacie, ostatnio pingwiny zaatakowałem. I się okazało, że to była zła decyzja, bo z pingwinów nic nie ma praktycznie. Praktycznie nic. Gniazdo by mi się przydało jakiś za... O, a czy z drugiej strony? O. Okej, sorry, sorry, nie było tematu. Jedno tutaj. Chodź, chodź. Ej, padł jeden. Okej, czyli drugiego zaciukam. Jest mięsko, pięknie. Jak nie powiem co. Kiszka jest. Chodźcie, chodźcie. No, dwa się złapały, lol. 2 do 1. O, silk, pięknie. Jak tam moje nauszniczki? 17% tylko. Tak, stawiam. Czy nie? Źle, źle, źle. A, uciekaj, uciekaj. Aha, pięknie się kolejny złapał. <laughs> Ale z dwoma nie walczę. W sumie mógłbym. Okej, pięknie. Dwa mięsa potwora. Na razie tutaj dam. Podnieś tą zbroję, co? No pod dwójeczką jest, okej. Co? Kiszka, pięknie. Ja na razie nie będę atakował gniazda, bo muszę się ogrzać. Zapalka. Dropnij, niech się nagrzeje. Ups. Ups. Nie patrzę tam dalej nawet. Szybko grzej się, Hitstone. Bo ja chcę to gniazdo zniszczyć. Mam nadzieję, że... Czy nie? Chyba się tylko wojownik został. Drop, drop, drop tutaj. Szybko, szybko, szybko. Okej, jest nagrzany. Szybko pozbieram tego charcoala, co zrobiłem przez przypadek. Dobrze, że się cały las nie zajął. Było trochę kicha. Ojej, jeszcze noc mi zapada. Ja nie chcę się wracać.
Czekam tutaj może w okolicy po prostu. To zmierzch dopiero to. Mogę sobie powalczyć z nimi. Mam nadzieję, że pająk nie przyjdzie do mnie. No, pająk nie zainteresowany zbytnio mną. To dobrze. Trzeba przyrzedzić się tutaj. Pięknie, silka. Ups, <laughs> to była głupota. To była trochę głupota teraz. Jak mój hitstone. Dobra, ja uciekam od pająków i zakładam ognisko gdzieś. Co? I następnego dnia sobie tam wrócę, po prostu to pozbieram, bo jednak tam jest... Ognisko jest. Oczy nie poczekam, aż się hitstone nagrzeje. Co bym mógł... Czemu... A, tym mogę, okej. Okej, hitstone się nagrzał i zaraz tutaj wrócę, tylko pójdę sobie tam to pozbieram, bo tam jest dużo silka, co mnie cieszy. Będę miał na to pchata. No. Nie silk, silk, eggs. Nie będę w takiej formie z wami walczył. Nie trzy naraz, sorry. Dwoma mogę się zmierzyć. Na zmianę trzeba je tłuc chyba. Czy jeden leci? Miło. Czy więcej? Jeszcze kolejny, kurde. Chodź tu, jabłko. Ile kiszek. Panie. Panie mówię. Pan, kiszka taka, że hej. Po co ci to było, kolego? Po nocy walczyć z pająkami to jest naprawdę dobry pomysł. Tu jest mój hitstone, niech się grzeje, ja zresztą też. Ale ja mam 6 mięsa potwora, czyli równa się... Ciekawe, czy ja, jak to równa się 2 mięsne... Liczę? Nie. Przydałoby się jeszcze ten, dnia następnego zapolować na kilka tych pająków. Zdobyć coś jeszcze. Jakbym jeszcze 2 mięsa potwora zdobył, to kurczę, bym był ustawiony trochę, bo bym miał tego. Jak to się nazywa? Bym miał na dwie kulki mięsne, które bym od razu zrobił po powrocie do domu. Na razie muszę podłożyć tutaj.
Leczyć. Wiem, że to jest bardzo... Co to jest? Ej, ej, won mi ode mnie, co? Ja jestem zdrowy na umyśle. Kurde, 38 tylko. Cholera. Cholera. Będzie trzeba straf rola zrobić, znowuż i się przespać. Ale to będzie dobry motyw, bo będę miał tego. To się nazywa. Dobra, ognisko może na razie zdejmę po prostu. Włożę jeszcze bardziej. Bo będę miał kulki mięsne, żeby głód odnowić. Kurde, ciężko wam powiem teraz jest. Głodna postać się robi. Ale musisz jeszcze chwilę wytrzymać, bo i tak nie mam co zjeść. A mięso potwora jest po prostu ryzyko, szczególnie teraz jeść. Nie mówiłem? To było ryzykowne trochę z mojej strony. Nie, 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 ja się wracam do domu. Robię śpiwór. A może jednak te pająki jeszcze? Pójdę zobaczyć na pająki jeszcze. To będzie ryzykowne bardzo z mojej strony, ale jak będę uważał, to będzie dobrze. Ojej, oj, szaleństwo mnie ogarnia. Ojej, oj. Halucynacja. Oj, oj, oj. Halucynacja chce mnie zjeść. Mordę. Muszę uważać. Dawać mi tu dzień. Chcę wrócić do domu już. Przetrwać dzień i będzie okej. Oj, oj. Dzień, szybko hitstone. O, odwiewamy. Ale jestem wkopany. Oj, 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 6 życia. Zdrowie psychiczne na wykończeniu. Bo nie, poczekam z tymi kiszkami, żeby sobie zrobić Healing Stone'a. Coś, co by berlingi. Dużo berlingów. Szybko muszę jeszcze ten rozpalić też. Oj, to jest ryzykowne bardzo teraz. Co się dzieje. Add fuel. 3. Stone. Bear trap. Tak. Wracam do ogniska. I co ja potrzebuję na namiot? 3 trawy więcej. Ok, czyli nie jest tak źle. Survival, Healing Stone, jeden kamień, nie mam. Całe szczęście kamienia dużo. Mogę sobie zrobić. Co tam mi brakło? Do survival. 2 aż mi brakło.
Uff, trochę się odnowiło. O, mogę tego zrobić. Top hata jeszcze. Top hat, top hat, gdzie jest? O, niech mi rośnie ten. Sanity teraz pięknie. Muszę uważać. Dobra. Co ja miałem zrobić? A, wziąć Healing Stone'a i sobie zrobić Strawrola jednak. To gdzie trawa może być? Jak ja to chyba wszystko uzbierałem w okolicy. Ja. Dobrze, że mi to odnawia trochę sanity. Kurde, brakuje mi dwa trawy chyba. Dwie. Raz jest. Berries przy okazji. Dwa. Tak? Liczę? 9 muszę. Czy jedna. To podpal. I ogrzeję sobie trochę heatstone'a. Nie, że to cię... O, sanity ładnie rośnie teraz. Uff, muszę uważać, to było ryzykowne z mojej strony. Oj, ej, won ode mnie, co? Tego uniknę. Ukrować. Zebrać sobie heatstone'a. Wracać do bazy. To zje, to mnie zje na pewno. Jak to zrobić? Mam 5 mięs potwora. Jedne borówki. Aha, czyli zapalniczką i top hatem mi nie spada sanity. I chyba tak zostanie po prostu. Na noc. Muszę uważać, naprawdę. To jest dzień pierwszy, nie wiem, dzień 28. Pierwszy tego odcinka, a już takie przeboje mam, że szkoda gadać. Patrzmy, borówki, mięso potwora. Co by to jeszcze wrzucić tak naprawdę? Może bez tego? Po prostu to. To jest dobry pomysł. Tak. Do lodówki. Dragon Fruit jest dobry. Ugotowany. O, pięknie. Co miałem zrobić? To wywalić. Coś, żeby podłożyć, kurde. Kurde, nie denerwujcie mnie. <laughs> Czy nie demotywujcie mnie, że ja nie mam czym podłożyć. Tylko bierz i podkładaj. Ja, a nie, przecież leży, no kurczę. Patyk. Trzeba to już, wiecie, przygotować, bo to się psuje pomału.
Mogę tak? Muszę zabić. A, czarne pióro. Po co mi czarne pióro? Dropnij mnie. Już. Żeby mi sanity nie spadało w nocy. A ja mogę przecież Straforwola zrobić. Jedną linę zrobię. A rano sobie zrobię po prostu kuleczki mięsne. Dangerów, no miło. To ho, ho. No, raz. Ułożę sobie. Uff. Mogę się przespać, na szczęście. Food. Ale pierwszy dzień za mną. To jest miłe. Wezmę to wszystko. No, stać mi akurat na jedno ten. Tak. Jeden szaszłyczek i może, nie wiem, zobaczę jak tam kami stoję. W pułapkach oczywiście. Co? Dobra. Króliki jakbym trochę nazbierał, to po prostu bym zatłukł na miejscu i zrobił se tego. Potrawkę mięsną. Dużo. Widzę, że mi trawy jak zwykle brakuje. Trawy nigdzie w pobliżu nie ma. Całą wyzbierałem. Pozbierać je jeszcze więcej. Czyli notatka na kolejną zimę o trawa. Najlepiej kilka skrzyń, bo pułapki zżerają dużo trawy. Trawa idzie głównie do pułapek. To jest dzień drugi. O, mam pomysła. Tak, pięknie. Co on się ogrzeje? Ja też. Dropnij. Też ogrzeję. Trawę zbiorę. To drzewo się zetnie. Przydałoby się tutaj powykopywać, wiecie, ogarnąć to. Powiem, o, szybko stone. Co? Nie nagrzał, super, ale zawsze coś. Dobra, zbiorę to drewno tutaj, te szyszki i pójdę na północ, żeby tamto drzewo jeszcze spalić. Czop. Bierz tego charcoala, on się zawsze przyda. To podpalamy. Rzucam sobie tego, żeby się ładnie nagrzał, a ja sadzę kolejne drzewo. Ładnie się nagrzał, okej. A ja idę tutaj jeszcze trochę drewna powykopywać. Ojej, oj. Ciężko wam powiem, naprawdę. Jak to będzie?
Ale jakoś sądzę, że przetrwam. Muszę zobaczyć do kiedy, ile trwa zima tutaj. Bo sądzę, że pomału się będzie chyba kończyć. Nie wiem, muszę poczytać o tym. Bo naprawdę nie pamiętam, do kiedy zima trwa. Night is coming. Tak. Mój hitstone. Ale pomału trzeba już się kierować w stronę bazy. Dziam i będzie do ogniska akurat na całą noc. Powinno być wystarczyć. O, trawa jest, miło. Flowery wezmę na fertilizer. Króliczek, miło. No walić po prostu. Będę się tak obawił, żeby zanieść sobie koło bazy, to gnije. Dosłownie gnije, bo chcę, żeby to zgniło. O, mam jedno mięso, potrzebuję jeszcze raz. Trzy. Cztery mam, kurde. Trochę za dużo. Tore. Miło. Pięknie. Się gotuje. Ja sobie zjem to. Hitstone niech się grzeje, to będzie dzień drugi. Skrzynia kamienia. Hopsa. Dobra. Tyki są, trochę trawy jest. Narzędzia są. Czekamy na... Okej, jak widzicie, taki mały ogarnięcie bazy robiłem. Taki wiecie, w pobliżu tylko. Musiałem na chwilę się... O kurna. Ona ma Sanity 100 max. 120 chyba. Tyków. Tyków nigdy za dużo. Niczego nigdy za dużo. Wolę mieć tego, wiecie, naprawdę od groma niż za mało. Ech, trzeba myśleć coś nad kolejnym papu jakimś. Chyba na razie nie będę nic gotował, mam trochę tego i...
Unequip. A, już wiem, co sobie zrobię. Dwa króliki poproszę. Muszę sobie kolejne nauszniczki zrobić. Wyżej to ono. Sądzę, że znowu się wybiorę na pająki. Znaczy, na bawoły nawet, żeby trochę kup pozbierać. Kupy, może trochę trawy tam też będzie, bo kiepsko z pułapkami, z trawą stoję, w ogóle na pułapki. A jest zima i to nie odrasta. To mnie boli. Bo pająki to chcę tłuc pod względem mięsa potworów po prostu. Najlepiej jakby były gdzieś jeszcze bliżej tego, ale nie można mieć wszystkiego, prawda? Czy złapało? Czyli czekam po prostu na dzień. Trochę więcej węgla mam. Mógłbym sobie niby postawić te pająki, ale ja bym wolał tam postawić. To tak naprawdę nie ukrywajmy, to nie jest aż jakoś tak masakrycznie daleko, to dosłownie rzut kamieniem. Tylko że one by były, chcę, żeby były bardziej rozsiane, a nie tak, że po prostu przychodzę i tam 10 gniazd w jednym miejscu, bo to jest strasznie trudno wtedy zniszczyć jakiekolwiek gniazdo. Bo łopaty to mam, łopat to nawet nie muszę się bać. I zabraknie. To pchat niech na razie tutaj wędruje. Spideregi muszę uważać. Nauszniczki do zużycia jedne. Coś, żeby mieć na ognisko. Wiecie? Jak wiecie, Heatstone by się... Noc jest tu cholernie długa. Dołóż jedno. Drop. Drop to jest lewy. Mięso potwora mam i mózg. Co ona? Chodźmy po borówki. Jakby były borówki, dwie przynajmniej. Trzy nawet bym zebrał. No, zrobił coś. Dwie. Cztery. O, cztery borówki. Trzy. Cztery. To bym sobie zrobił dwa razy szaszłyczki. Ale będę miał na pewno więcej garków, że będzie zalegać w garkach tylko. Będzie to, bo nie wiem jak susz, czyli jak są te patyki do suszenia. Nie wiem jak jest właśnie z tymi patykami, że może zalegać. Okej. Niech się podgrzeje ten heatstone, to niech się gotuje. A ja idę na mięso potworów już. To jest dzień 30. Kurczę. Takiego wyniku jeszcze nigdy nie miałem. Heatstone już się nagrzał, to proszę nauszniczki. Wiem, że to nauszniczki to trochę pewnie lipne jest, najsłabsze. Ale jakoś tak wyszło po prostu. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Trzeba bazę pomału. Mogę ogarniać? Mogę. To ogarniam.
Trawa, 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 proszę państwa, trawę potrzeba. Nie ma nic w okolicy. Nie. Kupy jak będę zbierał, to na trawę. I tak se trawy nasieję. Tak trawy będę zbierał, farmił tą trawę przez lato kolejne. Ho, ho, ho. Tak muszę iść na bawoły, żeby trawy nazbierać na pułapki. Tu jest gdzieś na pająki, a to jest trawa. Tutaj, o, tutaj trochę trawy pozbieram też. O, ile trawy idzie? 6 aż chyba, tak? Kurczę, 6 trawy aż idzie. Muszę zapamiętać, gdzie są kampy tych, bo wydaje mi się, że one po prostu dżadża mi zostawią. O, czemu uciekasz? Ile trawy? 12, czyli dwie pułapki. No, będzie na króliki. Ale najpierw by przydałoby mi się heatstone'a ogrzać. Zobaczę, jak tam z drzewa tutaj. Chronione. Chronione. Tak, nie chronione to tak dziwnie zabrzmiało. Takie, że z dala od innych, żeby się nic nie zajęło. A ja tutaj wykopię te drzewa. Wreszcie. Wiecie, po prostu takie już czyszczenie wysep mało. Po prostu przodu tutaj nic nie ma. Cel też momentami. Jak coś, to po prostu kolejnym razem będę ten. To się przyda do ogniska. A ja robię pułapkę. Pająki. Tutaj są pająki. Ajajaj. Dobra, jeden się złapał. Z dwoma nie chcę walczyć. Dobra, już z dwoma będę walczył naraz. Tak. Gdy ten. Potrzebowałem bardzo silk, to nie dropił. Tak, gdy potrzebuję chcę mięso, to mięso dropi masakrycznie. Ajajaj, to był głupio. Dobra, spadać pająk. Nie mam ochoty z wami walczyć. Ale gniazda nie będę im rozwalał, bo nie chcę mieć kłopotów. Takich. Dobra, zbieram pułapkę. Heatstone robi się zimny. Postaw pułapkę, zbierz plecak, to schowaj do plecaka. Pułapkę zabierz i wracam do domu. Kureczka, piąteczka to zrobię. Ile nie szedłem, ile mam? No, dwa mięsa dodatkowe, czyli gdybym miał coś do mięsa, to by było ok. Ojej, oj, już.
Gdzie by tu iść jeszcze? Pójdę na borówki zobaczyć. Borówek nigdy za dużo tak naprawdę. Chyba, żebym królika znowu zabił. Bo dwa. Pułapki mi się pokonane. Okay. Torf, jest baza. I pięknie. I trzeci dzień można powiedzieć, że przetrwałem. Gdzieś tu mogłem królika chyba dołożyć, prawda? Króliki mogę sobie tutaj podokładać. Dropnij na razie. A, mogę mieć po prostu w plecaku. Nie muszę wyrzucać. To fajnie wam powiem. Tak się złapał. O, to sobie upiekę i zjem. Jest mniejsza szansa po prostu... Znaczy jest szansa jakaś tam, że ten... Ptaszka i go zjedz. Będę chciał mieć na przykład zrobić... A zobaczmy w ogóle, tak by the way. Tak noc idzie. To jest w jedzeniu. Patyk do suszenia. Też jest dobry motyw. Mięso by się suszyło. Mięso by sobie wisiało. Bo ono jednak to mięso się trochę suszy. A tak to wiecie, by po prostu wisiało na tym. By było. To jest dobry motyw. Bardzo dobry motyw. Tego zdejmij na razie te nauszniczki. To jest dzień 30, czyli dzień ostatni. O. W następnym odcinku ja może się... O, ja mam przecież to, kurde. Dan. Trochę dupy teraz. Bym spróbował tego... Gdzie jest ta roślinka? Tutaj była, jeszcze się nie rozrasta, widzę. Muszę o tej roślince poczytać. Wybrałbym się też na tego ptaka, bo wiem, że z niego jest dużo fajnych rzeczy. Ale on jest chyba ciężki do zabicia. Więc moim życiem wolałbym nie próbować, ale zobaczymy jeszcze. Maktuska chyba nigdzie nie mam, prawda? Tam nie widziałem nigdzie go na mapie. Poczytam, przed kolejnym odcinkiem poczytam po prostu, ile trwa zima, ile trwa wszystko. O, jeszcze jakby ten zasnął mi na farmie, to by ustawiony fajnie. Odleciały niestety. Ptaszek śpi. I nadeszła noc, czyli nuda. Abym mógł to co zrobić tak naprawdę? Nie ma co.
Kurde, znowuż spideregów nie postawiłem. Przyszła noc, przyszła nuda. Prawda. Zapasy jedzenia są <laughs> w skrzyniach. Jedna, druga. A, kurde, spaprałem. Miałem tutaj schować. Tutaj trochę królików. Może bym króliki po prostu przedstawiał. Kurde, ale ja tych królików mam od groma. Ul. Czy jednego muszę postawić. To by pomyślał, że ja tych królików będę miał. Tak się bałem o żarcie, ale boję się ich zabijać, żeby Krampus mi nie przyszedł. Tego chcę, wiecie, mieć po prostu jakieś suszarnie i tak dalej, że raz, nie wiem, zabiję 10 królików, mięso się suszy, a ja żywię się czymś innym. Ach, to było złe. Dotrwam do końca i będzie koniec tego odcinka. Przed kolejnym odcinkiem ja się zapoznam z Wikipedią, poradzę się, ile zostało mi do... Znaczy, nie tak zostało, ile jeszcze do końca zimy. Bo pierwsza zima jest przetrwana, ale na drugą zimę ja bym chciał mieć, wiecie, jakieś już zabezpieczenie przeciwko potworom. Nie wiem, jak to zrobić najlepiej. Śnieg pada, kurczę. Będzie mi spadało. To słyszałem taki kawał, może bekę z tego miałem. Ja mówi synek do mamy: mamo, mamo, mogę wyjść na dwór? A mama do niego, znaczy wieczorem na dwór, a mama do niego: nie synku, bo ci sanity spadnie. Ale to już by było takim suchym żartem. Kończę ten odcinek, a więc komentujcie.